Nie, to pójdę, nie, to nie idź. Ale tak trzeba naprawić.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, witam na prezentacji projektu ustawy autorstwa kandydata Konfederacji na urząd prezydenta Sławomira Mentzena. I oddaję głos naszemu autorowi ustawy.
Szanowni Państwo, bardzo często jesteśmy świadkiem tego, kiedy ktoś proponuje nowy podatek, nową składkę, nową opłatę. Nasze państwo ma niezwykłą łatwość w proponowaniu nowych podatków, natomiast dużo ciężej likwiduje się podatki już istniejące. Nawet wtedy, kiedy nie ma żadnego argumentu za tym, żeby dalej taki podatek utrzymać, jeżeli dotyczył on sytuacji, które dawno minęły i nie ma żadnego zastosowania do warunków współczesnych. Takim podatkiem ewidentnie jest podatek od spadków, będący częścią ustawy o podatku od spadków i darowizn. Dlatego razem z posłami Konfederacji przygotowaliśmy ustawę podpisaną przez posłów Konfederacji, która likwiduje podatek od spadków, zostawiając sam podatek od darowizny. Więc w już istniejącej ustawie o podatku od spadków i darowizn usuwamy spadki, zostają same podatki od darowizn. Opodatkowanie spadków ewidentnie jest wyrazem bogacenia się państwa na ludzkich tragediach, na czyjejś śmierci. Państwo korzysta tu na tym, że ktoś traci życie. Stanowi również, jak zaraz uzasadnię, podwójne, czasami potrójne opodatkowanie czyjegoś dochodu. Konstrukcja tego podatku jest często nielogiczna, zagmatwana i prowadzi do sytuacji, w której ten podatek jest płacony przez osoby, które w żadnym wypadku zgodnie z obecnym prawem nie powinny go płacić. W obecnej konstrukcji podatku od spadków mamy kilka grup podatników w zależności od stopnia pokrewieństwa, mamy kilka progów podatkowych, w których są różne stawki podatkowe, więc ten podatek w tym momencie jest zupełnie skomplikowany. W ramach pierwszej grupy podatkowej mamy jeszcze zerową grupę podatkową obejmującą najbliższą rodzinę, gdzie tego podatku po prostu nie ma. Następnie w zależności od stopnia pokrewieństwa mamy różne progi podatkowe, różne stawki, aż do stawki dwadzieścia procent w przypadku dziedziczenia od osoby zupełnie niespokrewnionej.
Przy czym pierwszy problem jest taki, że grupa zerowa nie płaci tego podatku rzeczywiście, ale tylko w przypadku złożenia odpowiedniej deklaracji w ciągu sześciu miesięcy od właściwej daty. Jest to problem, ponieważ nawet jeżeli państwo ma pełną świadomość tego, że doszło do tego dziedziczenia, jeżeli wie to z urzędu, jeżeli doszło do dziedziczenia nieruchomości, jeżeli wie to z ksiąg wieczystych, jeżeli wie to z jakiegokolwiek innego dokumentu urzędowego, i tak wymaga od rodziny zmarłego złożenia tej deklaracji w ciągu sześciu miesięcy. W przeciwnym wypadku nawet najbliższa rodzina jest zmuszona do płacenia podatku od spadków. Często zdarza się, że taka osoba nie jest świadoma tego obowiązku, jest zupełnie przekonana, że nie ma żadnego powodu, żeby płaciła podatek od dziedziczenia po swojej własnej matce, natomiast wtedy niestety bezduszni urzędnicy skarbowi wyprowadzają taką osobę z błędu. Kolejny problem jest taki, że współcześnie coraz więcej osób żyje, nie, nie formalizuje swoich związków z najróżniejszych przyczyn. W przypadku śmierci jednej z takich osób żyjącej w takim niesformalizowanym związku, państwo również domaga się podatku od spadków. Jest to wysoce niesprawiedliwe, ponieważ jeżeli dwie osoby razem przez całe życie gromadzą swój majątek, nie formalizując swojego związku, to dlaczego po śmierci jednego z nich druga ma płacić podatek od majątku, na który często sama się składała w ciągu swojego życia? W tym momencie państwo oczywiście nie rozpoznaje różnego rodzaju takich związków, które nie są małżeństwami, natomiast nie ma żadnego powodu, żeby podatkowo dyskryminować osobę, która nie założyła w ciągu swojego życia rodziny, albo założyła taką rodzinę, ale ją utraciła, nawet często w bardzo tragicznych okolicznościach. W tym momencie, jeżeli ktoś pod koniec życia nie ma najbliższej rodziny, bo na przykład ta rodzina zmarła, zginęła w jakimś tragicznym wypadku, jego majątek zostanie obłożony dwudziestoprocentowym podatkiem. Państwo karze taką osobę za to, że nie chciała, nie mogła, nie dała rady w ciągu swojego życia założyć rodziny, a jeżeli ją założyła, to z różnych przyczyn mogła taką rodzinę utracić. Wydaje mi się to wyjątkowo niegodziwym zachowaniem w wypadku, w wykonaniu naszego państwa. Nie da się też wskazać w tym momencie w sumie żadnego powodu, żadnego argumentu wskazującego za dalszym istnieniem podatku od spadków. Nie pełni on funkcji nawet fiskalnej. Jeżeli spojrzymy na przychody systemu finansów publicznych z podatku od spadków i darowizn, mówię o łącznych przychodach z podatku od spadków i darowizn, nie od samych spadków, które najprawdopodobniej są znacznie niższe od przychodów z darowizn, to są to przychody, które są dochodami własnymi samorządów. W roku osiemnastym to było dwieście dziewięćdziesiąt siedem milionów złotych, w dziewiętnastym trzysta dwadzieścia milionów złotych, w dwudziestym trzysta milionów złotych, w dwudziestym pierwszym czterysta i w dwudziestym drugim pięćset czterdzieści milionów złotych dochodku, dochodu łącznie ze spadków i z darowizn w całej Polsce dla wszystkich samorządów. Dla porównania w roku dwa tysiące dwudziestym drugim Łączne dochody własne jednostek samorządu terytorialnego wyniosły sto siedemdziesiąt pięć miliardów złotych. Oznacza to, że podatek od spadków i darowizn w roku dwudziestym drugim stanowił zaledwie trzydzieści jeden setnych procenta dochodów własnych samorządów. Jest to kwota całkowicie pomijalna. Podatek od spadków i, i darowizn, a nie tylko od samych spadków, nie ma żadnego znaczenia dla finansów naszych samorządów. Nie pełni w tym momencie w zasadzie żadnej roli fiskalnej. Nie da się powiedzieć, że samorządy nie będą w stanie wykonywać jakichś działań tylko dlatego, że znieśliśmy podatek od spadków. Podatek od spadków, w przeciwieństwie też od podatku od darowizn, nie pełni funkcji uszczelniania systemu podatkowego. Wiadomo, że zlikwidowanie podatku od darowizn oznaczałoby, że podatek dochodowy staje się w zasadzie zbędny. Natomiast nie istnieją optymalizacje podatkowe, które zaczynają się od tego, że ktoś musi umrzeć. Żaden doradca podatkowy nie radzi klientowi, że gdyby umarł na przykład, to oszczędziłby na podatku. Gdyby doprowadził do zgonu innej osoby, to oszczędziłby na podatku. Podatek od spadków nie pełni funkcji uszczelniającej w polskim systemie podatkowym. Podatek od spadków ma też cechę podwójnego opodatkowania. Przecież cały majątek, który gromadzimy w trakcie swojego życia, pochodzi z naszych dochodów, które wcześniej już zostały opodatkowane, co oznacza, że państwo po raz drugi podatkuje już opodatkowany dochód. Natomiast często się zdarza, że jest to potrójne opodatkowanie, ponieważ w polskim podatku od spadków i darowizn mamy nieograniczony obowiązek podatkowy. Oznacza to, że jeżeli polski rezydent podatkowy dziedziczy jakiś majątek znajdujący się poza granicą Polski, to musi od tego zapłacić podatek od spadków, nawet jeżeli zapłaci ten podatek w miejscu, w którym ten majątek się znajduje. Co więcej, polskie państwo jest świadome tego problemu, że podwójnie podatkiem od spadków opodatkowane są osoby, którym, które dziedziczą po jakichś krewnych. Niedawno Rzecznik Praw Obywatelskich zwracał uwagę na tą niesprawiedliwość do ministrowi finansów z zapytaniem, czy zamierza być może renegocjować umowę o unikaniu podwójnego opodatkowania, tak żeby uwzględniały również podatek od spadków, a może zamierza prowadzić jakieś prace nad polskim podatkiem od spadków, tak żeby wykluczyć sytuację, w której dwa razy płaci się ten sam podatek. Niestety Ministerstwo Finansów odparło, że nie planuje żadnych prac w tym kierunku. To znaczy, że minister finansów świadomy problemu, świadomy, że wyciąga rękę po czyjeś, czyjś majątek, po osobie zmarłej, który już został opodatkowany podatkiem od spadków, dalej stwierdza, że dalej zamierza opodatkowywać majątek zmarłej osoby. Ponieważ z podatku od spadków zwolniona jest najbliższa rodzina, a w ramach trochę dalszej rodziny te stawki są troszeczkę niższe, nie da się też stwierdzić, że on pełni jakąś rolę zmierzającą do wyrównania nierówności majątkowych. Jeżeli z podatku od spadków i darowizn w skali całego kraju rocznie państwo uzyskuje dwieście do trzystu milionów złotych, oznacza to, że nie ma to żadnego wpływu na statystyki dotyczące nierówności majątkowych. Nie da się też uczciwie więc stwierdzić, że utrzymanie podatku od spadków jest niezbędne do tego, żeby za bardzo nie Nie rozwarstwiło się pod względem majątkowym nasze społeczeństwo. Zniesienie podatku od spadków nie byłoby czymś zupełnie wyjątkowym, niespotykanym w naszym świecie. W samej Unii Europejskiej już teraz istnieje dziewięć państw, w których nie ma podatku od spadków. Są to Austria, Słowacja, Czechy, Szwecja, Estonia, Łotwa, Rumunia, Cypr i Malta. W państwach stowarzyszonych z Unią Europejską nie ma tego podatku w Norwegii, gdzie zniesiono go dziesięć lat temu, a także w Liechtensteinie i w niektórych kantonach Szwajcarii. Tam w ogóle ten podatek nie występuje, nie tylko w bliższej, w dalszej, w ogóle nawet spośród osób niespokrewnionych nie ma podatku od spadków. Poza Unią Europejską, poza Europą nie ma tego podatku w Kanadzie, w Chinach, w Izraelu, Australii, Nowej Zelandii, Armenii, Egipcie, Gruzji, Gibraltarze oraz Indiach. Natomiast toczy się też debata na ten temat w Wielkiej Brytanii. Są to zamożne, bogate, cywilizowane państwa, nie słynące z tego w zdecydowanej większości, że są rajami podatkowymi. W tych państwach czymś normalnym jest, że państwo nie wyciąga rękę po majątek zmarłej osoby. Chciałbym podkreślić, że obecna forma podatku od spadków dyskryminuje osoby, które nie posiadają najbliższej rodziny. Uważam taką dyskryminację za wysoce nieuczciwą. Nie mamy pełnej kontroli nad tym, czy dysponujemy rodziną, czy też nie dysponujemy, czy mamy możliwość przekazania majątku osobie z nami spokrewnionej, czy też takiej osoby nie mamy. I karanie osoby tylko za to, że jest samotna, tylko za to, że nie ma najbliższej rodziny, której może przekazać swój majątek, jest wysoce nieuczciwe. Jest to tym gorsze, jeżeli tym majątkiem są nieruchomości. Jeżeli ktoś ma, posiada nieruchomość, nawet niech to będzie małe mieszkanie w Warszawie o wartości miliona złotych i chce je przekazać osobie ze sob- z sobą niespokrewnionej, to ta osoba musi zapłacić prawie dwieście tysięcy złotych podatku. W tym celu musi albo sprzedać to mieszkanie i nigdy nie będzie miała możliwości w nim mieszkania, albo zadłużyć się tylko po to, żeby zapłacić podatek od spadków. To w zasadzie niweczy szansę przekazania komuś spadków w postaci nieruchomości. Nie mamy takiej możliwości. Obciążamy taką osobę bardzo wysokim podatkiem, uniemożliwiając jej korzystanie z naszych nieruchomości. Uważam to za wysoce niesprawiedliwe. Podsumowując, moim zdaniem podatek od spadków jest najgorszym podatkiem spośród wszystkich licznych podatków, składek oraz opłat funkcjonujących w polskim systemie. Jest podatkiem głęboko niemoralnym. Jest to podatek od wdów oraz od sierot. Państwo wyciąga swoją rękę w najgorszym możliwym momencie po majątek zgromadzony przez osobę zmarłą. Państwo jak sęp krąży nad taką samotną, umierającą osobą i tylko czeka na to, żeby zabrać dwadzieścia procent majątku takiej osoby. Nie pojmuję tego, naprawdę nie pojmuję, dlaczego nie mamy prawa do swobodnego dysponowania swoim majątkiem nawet po śmierci i nawet po śmierci nasz majątek niestety musi być opodatkowany. Mam głęboką nadzieję, że ta propozycja, która, tak jak mówiłem, nie, wyko- nie wykazuje poważnych skutków fiskalnych, ponieważ dochody z tego podatku są marginalne, która przywraca jakąś sprawiedliwość, która y, jest bardzo korzystna dla osób nieżyjących w związkach formalnych. Nie wiem, dlaczego taka ustawa nie miałaby się spotkać z powszechnym poparciem w zasadzie wszystkich klubów parlamentarnych w Sejmie i mam głęboką nadzieję, że ta ustawa takie poparcie zyska.
Bardzo dziękuję za przybycie na naszą prezentację projektu ustawy o likwidacji podatku od